W zasadzie instalacja podpięta prowizorycznie. Tak w ogóle to cześć w kolejnej odsłonie. I będzie pierwsza próba. Przekaźnik słychać, że, że pyka. No jak widzieliście, poszedł. Działa też obrotomierz, co mnie bardzo cieszy. A gaz jest odpięty jeszcze, no to nie sprawdzimy, jak bardzo działa, ale w miarę to sensowne. E, czekajcie, kontrolka oleju chyba była podpięta. Jest, gaśnie. Tak, gaśnie. No, czujniki temperatury jeszcze, paliwo dodziała. Czujnik temperatury trzeba podpiąć i kontrolkę check. No, poskręcać to wszystko i, i dalej. Dobra, nie męczymy, bo nie ma chłodzenia. Udało się ogarnąć linkę od gazu. Musiałem w tym celu wyjąć zegary, bo no tutaj patent ktoś wymyślił niesamowity. Z dołu żadnego dojścia. Linka od sprzęgła wymieniona na mm, linkę z diesla, jeden dziewięć diesel, bo jest dłuższa. I puszczę sobie ją za łapą, nie będę się zastanawiał, czy mi się usmaży, czy nie. Gaz ogarnięty na lince od Opla, nawet to fajnie pasuje. Linkę trzeba skrócić o jakieś trzy centymetry, pasuje wszystko. A i przewiercić podstawę od linki przy pedale na, oś, na siedemnaście milimetrów, tak żeby linka oplowata weszła. No i jest ok. Dobra. Plan teraz na chwilę obecną: wkładamy chłodnicę i sprawdzamy układ, yy, szczelność jego. No musi teraz już silnik popracować trochę. Zobaczymy co i jak. No i co jeszcze w najbliższym czasie? Dorobienie podstawy, nowej podstawy pod pompę albo przełożenie pompy, która była oryginalnie od Poloneza, jakoś tak, żeby ona się tutaj zmieściła. No wspomaganie generalnie chodzi o to. I zostałby nam jeszcze wydech, układ wydechowy, który trzeba skrócić portki, żeby poszedł do góry. No jest jeszcze trochę zajęcia. No to co, układ zalany chłodzenia. Weszedł cały kubeł wody jak do sześćdziesiątki. Trzeba to odpalić i będzie pierwszy raz chodził sobie, aż się tutaj zagrzeje. No i mam nadzieję odpowietrzy ten układ i już tylko będzie pięknie. O, tam się coś nawłączało.
Dobra, ciśnienie oleju. Poprzednim razem wam nie pokazałem, tu jest lampka ciśnienia oleju. Ten piktogram, on się cały czas świeci, więc żeby nie było, że nie ma ciśnienia, bo za każdym razem, o, nie masz ciśnienia oleju w Polonezie. Dobra, czekamy. Także co? E, prędkościomierz, nie prędkościomierz, ten drugi. Obrotościomierz działa, temperatura to jest kwestia termostatu, Opel wiadomo. Ewentualnie wymiana jeszcze czujnika, tak mi wchodzi w, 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 po głowie, żeby od Poloneza, bo tam jest jednopinowy do temperatury. Nie wiem, jak one są tutaj zestrojone, czy one, rezystancja pasuje tutaj do tych e, wartości. No a tak to co, no. E, zostało jeszcze podłączyć serwo hamulca. Mam już przewód. E, no i co? I rzeźbić wydech. Jak wyrzeźbimy wydech, no to, to będzie można wyjechać na drogę. Dobra, dzień kolejny. Pojawiają się pewne wątpliwości. Znaczy, ja je miałem już od jakiegoś czasu, ale myślałem, że to kwestia, no kwestia tego, że to wszystko było tak sklecone na prowizorycznie. Generalnie chodzi o układ chłodzenia. No i tak za każdym razem, kiedy coś tam robiłem przy tym silniku czy przy tym aucie, no to to było pierwsze odpowietrzenie. Dobra, do celu. Ruszenie układu, czy układ chłodzenia nie chce startować przy odpaleniu na zimnym. Nie, tak jakby termostat nie chciał otworzyć. Termostat jest nowy. Wygląda to tak, odpalacie auto, wszystko jest w porządku, ciśnienie się w układzie nie buduje, węże są miękkie. Do momentu, kiedy tam osiągać zaczyna dziewięćdziesiąt stopni i zaczyna przechodzić wyżej. <clears throat> No i tam się zaczyna problem już, bo zaczynają nam węże bardzo mocno twardnieć, a, a układ nadal nie rusza. E, tak jakby no termostat nie chciał otworzyć. I teraz tak, zgaszę auto, nawet nie trzeba e, otwierać zbiorniczka, odpalę z powrotem, no i wszystko wraca do normy. Węże robią się miękkie, tak jak teraz, zobaczcie, nie ma ciśnienia, auto było zgaszone, nie wiem, chwilę temu. Zero. I co? I teraz można po prostu odpalać, gasić, wentylator pracuje, parownik jest obieg, wszystko gorące. No nie wiem, robiłem nawet test na dwutlenek, który wyszedł negatywnie, nic nie ma. Nie wiem, co o tym myśleć. Czyżby nowy termostat? Nie chce mi się trochę w to wierzyć. Dobra. Kwestia do przemyślenia. No ale jest takie coś, taki problem występuje i to jest problem duży, bo na przykład może być pęknięta głowica w tym silniku.
No właśnie. Może być, nie musi być. Ale układ, jeśli jest chłod-, układ krążenia zaburzony, nie chce startować. No wczoraj jak odpalałem, to to normalne. No, trzeba było odpowietrzyć, zanim ruszył parownik, to było dużo ciśnienia. Jakoś mi to <clears throat> pospinałem wszystko do kupy, jakoś mi to, jakoś mnie to bardzo nie dziwiło. Natomiast dzisiaj już po odpaleniu rano, no nie wiem. A z rzeczy pozytywnych wymieniłem czujnik temperatury, teraz jest wszystko w porządku. dziewięćdziesiąt stopni, chwilę za dziewięćdziesiąt włączają się wentylatory na zmianę. Pierwszy tamten startuje, później ten, ale na ogół tamten daje radę. Nie ma problemu. Schładza silnik bez problemów kilka chwil. Chłodnica jest ta szeroka, miedziana, oryginalna dana. Myślę, że do tego projektu tutaj by wystarczyła. No właśnie, no ale to widzicie, jak nie urok, to sraczka. Dobra, zostawiam to, niech to wystygnie z powrotem i się zastanowimy nad tym, bo rzeczywiście no tak być nie będzie, tak być nie może. No i mamy kolejny dzień spędzony pod autem i przy aucie, i nad autem, i w aucie. Stabilizator, zobaczcie, przyszedł dzisiaj wąski, bez problemu. Tutaj mamy jeszcze kilka centymetrów. Z filtrem też nie powinno być problemu, chociaż zaraz się przekonam, bo będę wymieniał olej. Tam jest olej wlany taki aby, aby. I docelowo będzie coś innego. Co to chciałem jeszcze mm, powiedzieć? No, stabilizator nie ma tutaj żadnych problemów, nie było. Tutaj jest miejsce jeszcze dosyć. A widzicie, no to mamy pompę wspomagania zamontowaną. Od nowa zbudowane, zbudowane mocowanie samej pompy. To oryginalne było takie masywne, nie żeliwne, tylko aluminiowe, stąd też ta pompa od, odsadzona była mocno od silnika. A poza tym dodatkowo jeszcze to była pompa, bo ta jest od Poloneza, którą miałem oryginalnie wcześniej. Ona jest troszkę yy, tak jakby, no taka mniejsza, nie wiem, tak mi się wydaje po prostu, że taka bardziej kompaktowa, a może chodzi o to, że ona ma taki stelaż tutaj i ten stelaż nie jest taki opasły, tylko taki o, przy tym dało się to wszystko wyregulować. Tutaj mamy napięcie, wszystko pasuje, nawet nie powinno być problemu z obijającym stabilizatorem. Czekajcie, jak pójdzie do góry, no to będzie szedł w tamtą stronę. No, może być, nie wiem, tego nie przewidziałem, muszę to sprawdzić, bo akurat nie miałem stabilizatora. Ale to jest blacha, można to odgiąć delikatnie. Dobra, to mamy z wałem, słuchajcie, piszecie dlaczego wał i coś tam, że ktoś nie chce, czy, nie, czy mu się nie chce, czy ściemnia, czy nie ściemnia, nie wiem, ja tam nikogo uszczęśliwiać na siłę nie mam zamiaru, jak ktoś nie chce, to nie chce, koniec, kropka. Dzisiaj sobie odpaliłem auto, ta część pierwsza, którą spawałem, bez bicia, pracuje ładnie. Tutaj jest problem, słuchajcie, z nowym krzyżakiem. Nowy krzyżak, który założyłem i ma luz delikatny w jednej płaszczyźnie, dlatego trzeba wyjąć segary i coś podłożyć, zdystansować to. A na ręcznym jest, to nie obrócimy. No, bo to jest taki ulepek. Polonez Truck to nie jest tak jak w zwykłej osobówce, tylko macie przednią część od osobówki, a tył tak jakby od żuka wsadzony, mniej więcej, chociaż krzyżaki takie jak w Polonezie. No nie wiem, takie to wiadomo. Trochę zrobione jak wszystko, jak te auta całe są tak zrobione właśnie. No i co? Elektrykę mamy na gotowo, zostało nam do urzeźbienia wydech. Wydech jest tylko tak przyczepiony kolektor na sztukę, on jest nawet nie przykręcony. Jeśli byśmy go przykręcili, to on pewnie gdzieś tak będzie. Ale myślę sobie, żeby tutaj... No dobra, nie będę myślał, jutro będę robił, a dzisiaj to tylko takie ględzenie będzie na sucho. Tyle w tym odcinku. Elektryka na gotowo, już mówiłem, kontrolki, liczniki, światełka, czeki. Czeki czekają, światełka światełkują, wszystko jest ok. No i co? Myślę, że jak wydech zrobię, hamulce hamują, sprzęgło działa. Sprzęgło tutaj jeszcze zostało zakontrować nakrętkę, podciągnąć go delikatnie. I ku końcowi. A, no i jeszcze zostało wiązkę instalacji gazowej rozciągnąć. No ale to już nie dzisiaj.